Dzień dobry, Morgan. Mamy dziś poniedziałek, 15 marca 2032 roku.
Hej, Morgan, obudź się. Szkoda dnia. Wysłałem po ciebie śmigłowiec. To tylko parę testów. Nie zapomnij założyć kombinezonu. Do zobaczenia. Słuchaj, świetnie, że tu jesteś z nami. Zawojujemy razem świat, Morgan. Jak za dawnych czasów.
Strzelanek, które przedkładają historię i narrację nad czystą rozwałkę, mamy stosunkowo niewiele, ale gdy już jakaś się pojawia, zawsze mocno miesza na rynku. I taki właśnie jest Prey. Co więcej, gra nawet nie ukrywa chęci powrotu do czasów pierwszego System Shocka. I wiecie co? Takiej produkcji zdecydowanie brakowało. Budzimy się w łóżku jako Morgan Yu, a niedługo potem rozpoczynamy rutynowe testy. Jak to często w thrillerach science fiction bywa, nie idą one po naszej myśli i budzimy się ponownie. Tego samego dnia i o tej samej porze. Tym razem po wstaniu z łóżka świat nie wygląda już tak kolorowo. Już w kilka minut od rozpoczęcia rozgrywki okazuje się, że bohater żył w symulacji, a jego miejscem egzystencji nie jest iskrzące w blasku słońca miasto, a mroczna, pełna tajemnic stacja kosmiczna. Od momentu dorwania w swoje ręce klucza francuskiego będziemy robić wszystko, aby się z tego miejsca wydostać. Wcześniej pochłaniając tonę informacji na temat całego otoczenia, bo podobnie jak gracz, taki bohater nie ma o tym wszystkim bladego pojęcia. Jak fabuła, to i zadania, a te dodatkowe prezentują naprawdę wysoki poziom. Twórcy szczodrze nagradzają graczy, którzy ukończą ich produkcję od deski do deski. Subquesty oprócz kolejnych ciekawostek i przedmiotów niejednokrotnie wpływają na możliwe zakończenie. To one są tu głównym czynnikiem nieliniowości. Czasem zrobienie albo niezrobienie jakiegoś zadania może przynieść zupełnie inne rezultaty na końcu gry. Ale na Talosie, czyli stacji, na którą trafiliśmy, i bez skupiania się na głównym wątku nie sposób się nudzić. Kompleks zawiera mnóstwo pomieszczeń z własnymi problemami, z początku jednak większość z nich jest dla nas zamknięta. Twórcy zachęcają nas do jak najobszerniejszej eksploracji i zaglądania w każdy możliwy kąt. Niejednokrotnie wrócimy do tych samych lokacji. Bądź co bądź rozgrywka opiera się na backtrackingu. Od razu jednak uspokajamy, został on wykonany praktycznie wzorowo i w żaden sposób nie męczy. Podczas podróży po korytarzach mrocznej stacji kosmicznej natkniemy się oczywiście na przeszkody. Te z kolei ominiemy kombinując, wykorzystując umiejętności albo szukając odpowiedniego kodu w innych pomieszczeniach. W ostateczności nic nie stoi na przeszkodzie, aby zamienić się w kubek i przez małą szczelinkę przeturlać się do środka.
Czasem pojawi się też jakaś prosta zagadka od zapamiętać cyfry wypisane na kontenerze albo wcisnąć przyciski w odpowiedniej kolejności. Gra promuje myślenie i kreatywność, za co otrzymuje ogromnego plusa. Tak jak do samego sposobu prowadzenia fabuły i rozgrywki trudno się przyczepić, tak już system walki niestety wypada dość blado. Amunicji najczęściej po prostu brakuje, zbieramy więc każdą pierdołę, byle tylko stworzyć sobie z przetworzonych surowców trochę śrutu do naszego shotguna. Arsenał również nie należy do zbyt różnorodnych. Poza jedną spluwą, działkiem lepik, wyrzucającym z siebie kleistą substancję, reszta gnatów to raczej standard. Potyczki nabierają kolorów dopiero wtedy, gdy kombinujemy. A to sprowadzimy Tyfona do toalety i zamkniemy go w środku, a to goniącego nas przeciwnika usmażymy płomieniami z uszkadzanych rur. Jeśli będziecie podchodzić do Prey jak do zwykłego shootera, czeka was jedynie mnóstwo frustracji. Zamiast strzelania, częściej lepiej po prostu unikać klasycznego starcia. Jadąc dalej, w pamięć zapadają także i projekty lokacji. Każdy pokój ma swoją historię, a opowiadają ją porozrzucane tu i ówdzie przedmioty, ciała oraz oczywiście notatki. Świetnie zaprojektowano też wszelkie interfejsy. Ekrany komputerów czy panele dostępu obsługujemy w czasie rzeczywistym, nakierowując celownik na miejsce, które chcemy kliknąć. Imersja pełną gębą. Na uwagę zasługuje również oprawa audio. Charakterystyczne nutki autentycznie powodują ciarki na całym ciele. Warto też wspomnieć o całkiem przyzwoitej polskiej lokalizacji. Dużo to słuchania, ale ani chwili nie czuć żenady. Aktorzy, poza kilkoma małymi wyjątkami, stanęli na wysokości zadania, a to w końcu nie zdarza się przesadnie często. Niestety, nie wszystkie pomysły wyszły grze na dobre. Podczas zabawy zdarza się krążyć przez niemal pół godziny po jednym obszarze, bo najzwyczajniej w świecie niektóre opisy celów zadań przedstawiono zbyt lakonicznie. Poszukiwania małego robocika na zewnątrz stacji kosmicznej trwają nawet do kilkudziesięciu minut, a to tylko jeden z wielu podobnych przykładów. Sporo krwi napsuje wam też w wersji konsolowej sterowanie oraz bardzo uciążliwy tzw. input lag. Strzelanie do ruchliwych mimików z tak dużym opóźnieniem to istna katorga. Równie nieprzyjemną toporność czujemy podczas przeglądania komputerów, ale też w czasie zbierania przedmiotów. Wszystko działa wolno, ślamazarnie, przez co i tak spokojna gra zostaje jeszcze bardziej spowolniona. Twórcy obiecywali wprawdzie poprawki, ale jeżeli popremierowe łatki cokolwiek zmieniły, kompletnie tego nie odczuwamy. Prey to mimo wszystko zaskakująco udana produkcja, która powinna idealnie trafić w gusta osób szukających w shooterach czegoś więcej. Mnogość zakończeń i fabularna głębia sprawia, że to jedna z tych nielicznych przygód, do których autentycznie chce się wrócić po napisach końcowych, choć z drugiej strony do powrotu zniechęca drętwe sterowanie, długie czasy ładowania i drobne problemy techniczne w wersji konsolowej. Tak czy siak na Talosa warto przynajmniej raz się wybrać. Będzie to dla Was przygoda długa, pełna wyzwań i innowacyjnych pomysłów. Prey nie odkrywa wprawdzie koła na nowo, ale produkcje w tym stylu pojawiają się na tyle rzadko, że przejście obok nich jest praktycznie niemożliwe.
Wykryto mikrograwitację.